Na ręce rektora, doktora habilitowanego Dariusza Surowika, profesora Akademii Nauk Stosowanych w Łomży, minister edukacji i nauki Przemysław Czarnek przekazał czek o wartości 1 734 000 złotych na zwiększenie wysokości subwencji z przeznaczeniem na podwyższenie wynagrodzeń pracowników uczelni.
Takie środki trafiają do wszystkich uczelni, także tych zawodowych, także tutaj w Łomży, po to, żeby wyrównanie wynagrodzeń było od 1 stycznia, co się zresztą dzieje.
Tak jest.
I za to bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie ministrze.
Minister Przemysław Czarnek odznaczył także rektora doktora habilitowanego Dariusza Surowika, profesora Akademii Nauk Stosowanych w Łomży, okolicznościowym medalem za zasługi w dziedzinie dydaktycznej i naukowej, inspirowanie studentów do zdobywania i pogłębiania wiedzy.
Jak już jesteśmy przy akcentach, to od razu pana profesora, pana rektora uprzejmie proszę o przyjęcie takiego okolicznościowego medalu wraz z dyplomem uznania za wszystko, co pan rektor i Akademia Łomżyńska, za chwilkę Akademia Łomżyńska robią.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. W imieniu swoim i całej społeczności Akademii Nauk Stosowanych w Łomży, a za chwilę Akademii Łomżyńskiej.
Minister edukacji i nauki Przemysław Czarnek, będąc w uczelni, zapoznał się także z koncepcją budowy nowych przestrzeni kampusu uczelnianego, czyli rozbudową i adaptacją biurowców Akademicka 14, siedziba uczelni, oraz Akademicka 20, bliźniaczy biurowiec, poprzez połączenie ich estetycznym i przestrzennym łącznikiem obejmującym 2/3 kubatury biurowców, a także przyjrzeć się strefie odkrywania wyobraźni i aktywności powstałej niedawno przy łomżyńskiej uczelni. Akademia Nauk Stosowanych w Łomży już niebawem zmieni nazwę. Od 1 czerwca 2023 roku będzie nazywała się Akademią Łomżyńską. Zmiana nazwy wynika z faktu awansu łomżyńskiej uczelni do wyższej ligi uczelni akademickich i uzyskaniu uprawnień do nadawania stopni doktora oraz doktora habilitowanego, co jest faktem bezprecedensowym w całej historii miasta.
Jesteśmy w Akademii Nauk Stosowanych w Łomży, ale w uczelni, która prężnie się rozwija, a dowodem na to jest pełna profilowa akademia, która została już zaakceptowana przez Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Czas na Senat. I jesteśmy przekonani, że od 1 czerwca 2023 roku tu w Łomży po 20 latach działalności będziemy mieli pełnoprofilową Akademię Łomżyńską, bo to miejsce na to zasługuje. Cieszymy się, że oprócz tego wszystkiego, co tu widzimy i kształcenia studentów na bardzo wysokim poziomie, także studentów z zagranicy, mamy również tą sowę, czyli strefę odkrywania wyobraźni i aktywności, w której mogą, jak słyszymy, małe dzieci również przebywać i odkrywać swoje talenty.
przy pomocy swojej wyobraźni. I cieszę się również osobiście, panie rektorze, że postępujemy również z inwestycjami, nie tylko tymi materialnymi, bo te też mamy uzgodnione, jeśli chodzi o rozbudowę tego kampusu, ale również tymi i przede wszystkim tymi ludzkimi. Od 2,5 roku, kiedy jestem ministrem edukacji i nauki i kiedy zostało połączone Ministerstwo Edukacji z Ministerstwem Nauki, stawiamy na rozwój wszystkich ośrodków, nie tylko tych największych, wszystkich ośrodków. Stawiamy na rozwój szkół zawodowych, czego przykładem są również zmiany nazwy i większe uprawnienia. Państwowe Wyższe Szkoły Zawodowe zamieniły się w Akademię Nauk Stosowanych z większymi uprawnieniami do kształcenia, a niektóre z tych Akademii Nauk Stosowanych w wyniku ewaluacji zakończonej mogły uzyskać właśnie taki status, pełny status akademicki. Mówię tu o Płocku, mówię tu o Łomży, dlatego że te szkoły, które powstały, szkoły zawodowe, które powstały zwłaszcza w byłych miastach wojewódzkich po to, żeby wzmacniać potencjał tych miast, po tym jak straciły status miasta wojewódzkiego, one nie są tylko i wyłącznie dla statusu miasta. One rzeczywiście spełniają ogromnie ważną rolę w kształceniu kadr na studiach wyższych, kadr zawodowych i to się dzieje właśnie tu w Łomży. Gratuluję panu rektorowi, wszystkim pracownikom naukowym i będziemy dalej wspierać systematycznie, powtarzam, wszystkie placówki, także takie jak ta w Łomży.
Wspomniane uprawnienia to zwieńczenie wieloletnich aspiracji Łomżyńskiej Uczelni Państwowej, zapoczątkowanych jeszcze przez jej założyciela i pierwszego rektora, świętej pamięci profesora Kazimierza Pieńkowskiego, aby Łomża stała się miastem akademickim z uczelnią spełniającą kryteria wysokiej jakości badań naukowych, ale jednocześnie miastotwórczą i regionotwórczą.
Jako uczelnia uzyskaliśmy prawa doktoryzowania, prawa habilitowania i nie musimy być już tylko Akademią Nauk Stosowanych, bo ta nazwa przynależna jest tylko, absolutnie tylko uczelniom zawodowym i uczelnie zawodowe mogą używać nazwy zwrotu akademia, ale w kontekście tego dodatkowego czynnika, czyli nauk stosowanych. My jesteśmy już pełnoprawną akademią, nie musimy używać członu Akademia Nauk Stosowanych, czyli nauk stosowanych zarezerwowanego tylko dla uczelni zawodowych, bez praw doktoryzowania, bez praw habilitowania. Stąd podjęliśmy decyzję jakiś czas temu, Senat, Rada Uczelni i społeczność akademicka, żeby zmienić nazwę na nazwę, która w pełni oddaje naszą akademickość, czyli Akademia Łomżyńska po prostu, bez członu nauk stosowanych, bo tego już nie musimy dodawać, a musieliśmy taki człon dodawać, będąc uczelnią zawodową. Teraz jako uczelnia akademicka jesteśmy pełnoprawną akademią, stąd Akademia Łomżyńska.
Przyjmując nazwę Akademia Łomżyńska, uczelnia pragnie podkreślić miastotwórczy wymiar swej działalności, jednocześnie kontynuując na polach rozwoju naukowego i dydaktycznego współpracę z ponad 120 zagranicznymi uczelniami partnerskimi, zgodnie z zasadą myśl globalnie, działaj lokalnie.
Od samego początku mówiło się o Akademii Łomżyńskiej. Sam pamiętam początki, kiedy uczelnia Powstawała i mówiło się o akademii, później o uniwersytecie. I właśnie w kontekście nazwy Akademia Łomżyńska, więc to jest na pewno dobre rozwiązanie. Widać, że też uczelnia jest mocno związana z Łomżą, z regionem i w tej nazwie jest to podkreślone, więc myślę, że to na pewno pozytywnie wpłynie na dalszy rozwój naszej uczelni. Na mapie edukacyjnej Polski Łomża jest prężnym ośrodkiem i na pewno mamy się czym pochwalić, a środki oczywiście, czy to które trafiają do naszych szkół, czy dla nauczycieli, czy właśnie zwiększona subwencja, czy rozwój naszej uczelni, to na pewno jest bardzo mocny wydźwięk dla naszego miasta.
Do zdobycia pozostaną w przyszłości status Politechniki, uniwersytetu, czyli dalsze śrubowanie kategorii naukowych we wszystkich dyscyplinach reprezentowanych przez Łomżyńską Uczelnię Publiczną. Uczelnia kształci obecnie na 16 kierunkach studiów, z czego dwa najnowsze wystartowały w roku akademickim 2022-2023 to bezpieczeństwo i certyfikacja żywności oraz mechatronika. Przez wszystkie lata istnienia uczelnia sukcesywnie wzmacniała swoją pozycję, pozyskując z zewnętrznych programów ponad 120 milionów funduszy, które zasiliły i zasilają lokalny oraz regionalny krwiobieg gospodarczy. W 2022 roku łączny budżet uczelni przekroczył po raz pierwszy w historii próg 40 milionów złotych. 1/4 tych funduszy to pieniądze projektowe z programów Unii Europejskiej, Ministerstwa Edukacji i Nauki oraz Narodowego Centrum Nauki. W przyszłych latach aplikowanie o fundusze zewnętrzne będzie jeszcze skuteczniejsze, gdyż uczelnia otrzymała w 2022 roku prestiżowe wyróżnienie, jakim jest logo HR Excellence in Research, przyznawane przez Komisję Europejską. Przed przyszłą Akademią Łomżyńską w kontekście nadchodzących wyzwań jest między innymi wykreowanie nowych przestrzeni kampusu uczelnianego. Inwestycja wejdzie w sferę realizacji w 2023 roku, a w przyszłości skorzystają z niej studenci, mieszkańcy i osoby goszczące w Łomży. Będzie to bez wątpienia unikalna wizytówka Łomży, a także ciekawa rewitalizacja miejskiej przestrzeni.